Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na Cook Vloga. Zrobimy sobie błyskawiczny chłodnik. Jest to taka idealna letnia potrawa, ale w bardziej nowoczesnej wersji. Nie będzie to taki typowy, tradycyjny chłodnik i mam nadzieję, że w Waszych domach również zagości ten przepis, bo ja to robiłam ostatnio i wyszło rewelacyjnie. Chłodnik będziemy robić w blenderze i tak naprawdę, co może Was zaskoczyć, z avocado, gruszki, ogórka, limonki, więc jest to coś innego, coś bardziej nowoczesnego, ale naprawdę to jest taka fajna, idealna potrawa na jakieś gorące dni, bardzo lekka, zdrowa przede wszystkim i niezwykle smaczna. Ja tutaj już sobie prażę pestki słonecznika. Niestety wszystkie patelnie mam brudne, robiłam dzisiaj śniadanie, placki, jajecznica, także wszystkie patelnie mam w zmywarce. Prażę sobie pestki słonecznika, które uważam, że bardzo fajnie pasują, na przykład do dekoracji, żeby posypać ten chłodnik, ale też idealnym dodatkiem są pistacje. Ja robiłam ostatnio z pistacjami i pestkami dyni. Już te pestki dyni mi się skończyły, ale tak jak na przykład robimy krem z dyni, posypujemy pestkami dyni podprażonymi, jest jeszcze lepsze wtedy. I do tego trochę śmietany. Także tutaj również coś takiego możemy posypać, możemy dodać trochę mięty do dekoracji, ale to się zajmiemy tym za chwilę. Pistacje nie musicie podprażać, chociaż ja uważam, że też pistacje podprażone są przepyszne. Do tych pestek słonecznika dodałam soli ziołowej, więc coś innego, zwykłej soli, ale też trochę ziołowej, żeby te pestki były jednak takie trochę inne, smaczniejsze. I teraz się zajmiemy naszym chłodnikiem. Zobaczycie, jakie to jest proste. Będę dzisiaj używała do tego blendera, nie miksera, bo to musi być takie super gładkie, na gładką masę. Będę też dodawała wody, no i tutaj już według Waszych preferencji, ale myślę, że najlepiej, jeżeli ta woda będzie jednak gotowana, przygotowana, albo jeżeli to będzie jakaś woda mineralna, nie gazowana, chociaż to już też zależy od Was. Myślę, że te wszystkie przepisy można modyfikować. Ja dodam tutaj zwykłą wodę źródlaną i oczywiście ta woda musi być zimna albo w temperaturze pokojowej. Zaczynamy. Obieram ogórka od jasnej do ciemnej zawsze strony. Tak kiedyś ktoś mi powiedział i rzeczywiście ten ogórek wtedy nie jest gorzki, tylko idealny. No ten ogórek może nie jest najświeższy, bo już trochę u mnie stoi, ale cały czas bardzo dobry. No nie jest w sensie taki miękki i tak dalej. Resztę dla świnek oczywiście. I jeżeli chcecie, to możecie na przykład pójść krok dalej i taki ogórek przekroić wzdłuż, wyjąć trochę z niego pestek, bo te pestki właśnie sprawiają, że ten ogórek może być trochę gorzki. Ja wezmę sobie miseczkę ewentualnie. Postaram się troszeczkę mimo wszystko te pestki wyskrobać. Mam taką fajną kulkową łyżkę. To jest akurat z TK Maxa. W takim zestawie kupiłam do obierania melona i tak dalej, ale też nie chcę za dużo tego ogórka skrobać. Też się staram robić delikatnie, żeby ten ogórek Nadal miał bardzo dużo w sobie wody. Oczywiście opcjonalnie możecie też dodać seler. Ja ostatnio dodałam seler. Nie za dużo, bo jest bardzo zdrowy. Ma 95% wody. Także to jest akurat dobry pomysł. Tylko że dzieci mogą tego nie zjeść. A ja dzisiaj będę robiła dla dzieci również, więc to musi w ten sposób wyglądać bez selera. Dorzucam tego ogórka. To można dodać do jakiejś wody, do wody, do cytryny, imbiru. I mamy taki trochę detoks, mięta do tego. Teraz avocado. Avocado, no to wiadomo, najlepiej jeżeli jest dojrzałe, także tutaj musicie odpowiednio to wybierać. A jeżeli macie niedojrzałe, no to najlepiej z tym chłodnikiem poczekać chwileczkę. Zazwyczaj jak mam takie avocado nie za bardzo jeszcze miękkie i dojrzałe, to wsadzam go na przykład na tacę z jabłkami albo z cytrynami i za chwilę już jest dobre. To jest akurat avocado takie bio, które kupiłam, ale to nie ma za bardzo znaczenia chyba, jeżeli chodzi o avocado, moim zdaniem. Zobaczcie, jak to już pięknie zaczyna wyglądać, tak niezwykle. O, wpadło mi tam do środka guziczek, ja to nazywam. Tak. Zasadzić tą pestkę i zobaczyć. Też chcę zasadzić cytrynę, sobie wyhodować, bo one są bardzo proste, tak de facto, w obsłudze przez cały rok. No i to zawsze jest coś wyhodowanego przez nas. Ja dodaję 2 avocado, wtedy ten chłodnik jest taki bardziej kremowy, ale to już oczywiście zależy od Was, co tam chcecie. Możecie dodać jedno, co tam macie, bo przecież wcale nie musicie mieć dwóch akurat na stanie. I gruszka. Gruszka powinna być dojrzała, ale jeżeli nie macie dojrzałej, to oczywiście możecie dać taką zwykłą. Ja jej nie obieram, bo mam wrażenie, że z tą skórką jest taka bardziej z pazurem. Kroję na takie mniejsze kawałki, żeby fajnie mi się to wszystko zblendowało. Ale to też zależy, jaki macie blender, jakiej mocy. I może nie będzie takiej potrzeby zupełnie. Jeżeli macie gruszkę bardziej dojrzałą, to ona będzie słodsza. Także to też <laughs> możecie wziąć pod uwagę. Na końcu dodajemy limonkę. Ja mam taką już starszą limonkę, ona u mnie trochę już przeżyła. <laughs> Ale to nic, wystarczy, że ją trochę zrolujecie, przekroicie. No i tak, jeżeli wolicie, to możecie dodać cytrynę. Ale ja uważam, że do takiego chłodnika jednak bardziej pasuje limonka. To już Wy decydujecie o tym, co dodajecie. Uważam, że Niektóre osoby nie przepadają, bo ona ma taki specyficzny smak, tak samo jest jak z kolendrą, więc to już zależy od Was. I na końcu, kiedy mamy już tą całą tutaj naszą mieszankę pokrojoną, dodajemy wody. Ja tutaj mam, tak jak widzicie, niecałą szklankę, ale to też zależy, ile Wy macie składników i dla ilu osób robicie i jaką konsystencję lubicie zwyczajnie, bo może to też być konsystencja bardziej taka kremowa, bardziej wodnista. Także ja akurat niewykluczone, że jeszcze tej wody dodam. Zabieramy się za blendowanie. Jak widzicie, ta moja konsystencja jest nadal bardzo gęsta, więc dodaję jeszcze jedną szklankę wody. Czyli obstawiam, że tak na te wszystkie moje składniki akurat dwie szklanki wody będą idealne, niecałe dwie. I mój tajemniczy składnik kurkuma. Troszeczkę, tak powiedziałabym 1/3 małej łyżeczki i miksujemy. No kochani, muszę Wam powiedzieć, że konsystencja jest cudowna. Teraz wlewam do dwóch miseczek, takich mniejszych. Zobaczcie. Widzicie to? To oczywiście też w konsystencji bardziej gęstej może być. Może być również jakimś takim sosem. No i możecie też dodać miętę, tak jak Wam powiedziałam, bazylię, kolendrę, to już co lubicie najbardziej. Teraz dekoracja, jak to możemy podać. Ja to zazwyczaj podaję w takich mniejszych miseczkach, dlatego że tak jakoś fajnie to wygląda. Zobaczcie, pięknie nam się uprażyły te pestki słonecznika. Więc jak to możemy podać? Możecie dodać też śmietanę, ale ja robię to bardziej w formie fit. Pestki słonecznika podprażone. Jeszcze ciepluteńkie. Ekstra to wygląda. Do tego mamy pistacje. Ja to pomieszam. Możecie robić to oczywiście osobno. Pistacje można na przykład skruszyć, podać całe. To już zależy od Was. Posiekam to na takie grubsze kawałki. No, z tym obieraniem pistacji zawsze jest problem, ale jeżeli te pistacje są idealne, to łatwo się je obiera. Są otwarte, nie zamknięte. Także to już zależy od Was. A ja dzisiaj do tego chłodnika podam kotlety. To sobie już zamarnowałam z indyka i risotto zrobię.
Bo akurat mamy ryż do risotto z jakimiś kurkami. Coś takiego. Wyrzeźbię zaraz. Myślę, że na razie jeszcze jedna wystarczy. I teraz będziemy to siekać. Ja może nie jestem <laughs> mistrzem siekania, to wiecie, ale staram się to robić tak delikatnie, bo strzelają te pistacje. No i chcę, żeby te kawałki były takie właśnie, widzicie, grubsze, takie nieregularne, takie właśnie super naturalne, żeby to było. Hops. I hops. O, takie właśnie, jak lubię najbardziej. Ach, no poezja. Bajecznie to wygląda. Tutaj mi się trochę nóż obszczerbił, bo <laughs> taka jestem zdolna, że próbowałam otworzyć puszkę jakiś tam czas temu, ale no dobrze na razie się sprawdza. No jak z knajpy. Do tego możemy udekorować to albo bazylią, albo na przykład miętą. Ja mam taką ładną bazylię wyhodowaną. Opa! No. Jak w jakiejś Michelin, co? <laughs> Żartuję. I powiedzcie mi, czy to nie wygląda naprawdę bardzo apetycznie. Teraz sobie spróbujemy na waszych oczach, czy rzeczywiście tak jest, ale myślę, że spokojnie. Taką małą łyżeczkę sobie wezmę. Myślę, że to nie trzeba nikomu przedstawiać tych smaków. Obłęd. Wygląda to przepysznie. Smakuje bajecznie. Jakbym jeszcze dodała do tego mięty, to byłoby bardzo odświeżające. Nawet ostatnio sobie pomyślałam, że melon byłby fajnym dodatkiem. Taki, nie wiem, jeden kawałek podłużny albo trzy kostki pokrojone melona mogłyby również bardzo fajnie tutaj zagrać. Oczywiście to już zależy od Waszych preferencji, ale mięta i melon to jeszcze taki dodatek, który na pewno zdecydowanie bym Wam poleciła, jeżeli lubicie takie smaki. A jeżeli nie, to taka sama podstawa w zupełności wystarczy. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do zrobienia tego przepisu, bo jak widzicie, wszystko jest bez gotowania. I taka zupa, która robi wrażenie, bo to jest coś innego. Jak mówimy o chłodniku, to każdy się spodziewa takiego typowo standardowego, tradycyjnego z jajkiem. A tutaj mamy coś innego, coś nowoczesnego. No i oczywiście to wszystko jest wegańskie, więc jeżeli jesteście weganami, to tym bardziej taka potrawa jest dla Was idealna na te upały i też, żeby podać gościom na jakąś imprezę. Jeżeli macie ochotę zrobić jakiekolwiek moje przepisy, to zapraszam Was do podzielenia się nimi na Instagramie z hashtagiem gotuję z MissPK lub oznaczeniem mnie, wtedy łatwiej będę mogła znaleźć Wasze zdjęcia. Zawsze wchodzę, wszystkie lajkuję i leci mi totalnie ślina i nie mogę uwierzyć, jak cudownie Wam to idzie i jak fajnie też modyfikujecie te przepisy, bo myślę, że w kuchni o to chodzi, to zawsze Wam to mówię, Żeby się bardzo dobrze bawić i żeby nie spędzać nad tym za dużo czasu. To tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa pa.